Serwus, moi drodzy! Dziś przychodzę do Was z kolejną częścią prezentownika i tym razem będą to książki o sztuce. Ale nie będą to tylko książki, wiecie, takie z wiedzą o sztuce, historia sztuki, ale także będą to powieści z wątkiem sztuki w tle. Ja sztuką zaczęłam się interesować stosunkowo niedawno i muszę się Wam przyznać, że tak naprawdę ta sztuka zainteresowała mnie w momencie, kiedy zaczęłam interesować się historią, II wojną światową i tym samym weszłam w temat grabieży dzieł sztuki. Wtedy poczułam, że muszę moją wiedzę chociaż podstawową z zakresu sztuki trochę uzupełnić i poszukiwałam książek, które będą takim dobrym początkiem dla osób, które naprawdę totalnie nic nie wiedzą. I tym sposobem trafiłam na książki, na serię książek o sztuce właśnie. I mowa tu o serii książek. Ja mam akurat dwa tomy, ale ukazały się trzy. Wielkie sekrety arcydzieł sztuki od wydawnictwa Fronda, a także Sekretna Galeria od Zony Zero. Napisali to ci sami autorzy i wzięli tutaj na tapet wiele popularnych, ale też mniej znanych obrazów czy rzeźb i oczywiście w takiej skondensowanej postaci opowiedzieli nam o tych dziełach. Ale co ważne i co ciekawe dla mnie, oni opowiedzieli o tych dziełach, przekazując nam sporą dawkę wiedzy o sztuce, ale także historii i geografii. I to jest bardzo ciekawe, dlatego że mamy tutaj analizę tych dzieł w kontekście historycznym i ogrom wiedzy o samych twórcach. Wiele kwestii mnie tutaj zaskoczyło i powiem Wam szczerze, że była to dla mnie przyjemna przygoda, dlatego że właśnie te książki zmotywowały mnie do tego, żeby sięgnąć głębiej, żeby jeszcze więcej się dowiedzieć, żeby pewne informacje sprawdzić, czy tak naprawdę było. I naprawdę myślę, że to są świetne książki na początek przygody ze sztuką. One po prostu motywują do tego, żeby zasięgnąć więcej informacji i po prostu się zainteresować. Kolejną książką, której oczywiście nie mogło zabraknąć w tym zestawieniu, to jest moja ulubiona, moja perełka z tego roku, Sztuka podglądania Marty Motyl od wydawnictwa Lira. Marta Motyl napisała pasjonującą, naprawdę rewelacyjną książkę, w której zabiera nas do sypialni z wielkimi artystami. Ja już Wam o tej książce niejednokrotnie mówiłam, ona na pewno znalazła się w moich ulubieńcach i powiem Wam tak, każdy rozdział tutaj to jest intrygująca analiza wybranego dzieła, ale okraszona dużą dawką wiedzy historycznej, ciekawych biografii.
I wiecie, tych smakowitych kąsków z życia tych artystów. Tych ciekawostek, których jesteśmy najbardziej ciekawi. Autorka nie tylko napisała genialną książkę o sztuce, ale przede wszystkim znalazła to, co w danych obrazach nas najbardziej intryguje, fascynuje, zadziwia, czasem gorszy. Potrafiła nam to pięknie przekazać, opowiedzieć nam o tym. To są dla mnie naprawdę wyjątkowe analizy obrazów. Czytając tę książkę, mam wrażenie, jakby Marta Motyl posadziła mnie w fotelu gdzieś w okolicy drzwi sypialni i nie tyle pozwoliła zerkać na daną scenę, co wręcz nakazała patrzeć dosadnie na to, co się tam dzieje. Były to przecież bardzo często kontrowersyjne sceny. Autorka prowadziła nas w swoich esejach, próbując dociec, skąd w ogóle pomysł na dany obraz w danym artyście się pojawił. Dlaczego na przykład Egon Schiele dobierał takie, można by powiedzieć, ponure kolory do tych swoich przesyconych namiętnością obrazów? Czym jest złoty strumień w obrazie Gustawa Klimta? Skąd umiłowanie do przepychu u Tamary Łempickiej? Te i wiele innych pytań zadała tutaj autorka i w bardzo intrygujący sposób poszukiwała z nami odpowiedzi na te pytania. Ja uwielbiam tę książkę. Tak jak Wam już pokazywałam, na targach książki historycznej kupiłam sobie najnowszy tom, czyli Sztukę fantazjowania, ale wiem, że teraz możecie kupić wszystkie trzy tomy razem w pakiecie, na pewno w jakiejś korzystnej cenie. Także ja polecam Wam bardzo serdecznie spojrzeć na twórczość tej autorki, bo od tych książek po prostu nie da się oderwać. Kolejną książką, którą bardzo chcę Wam polecić w tym zestawieniu, jest książka, która była dla mnie kolejną fascynującą lekcją sztuki. Mowa o portretach kobiet niezwykłych Stefanii Lazar od wydawnictwa Lira ponownie. Mamy tutaj skandalistki, damy, emancypantki na dziełach sztuki. No, czy może być bardziej intrygujący tytuł niż intrygujące kobiety? Autorka wzięła tutaj na tapet kobiety, które były silne i wyjątkowe. Dodatkowo wyróżniały się w tych czasach, w których żyły. Były Przez jednych uwielbiane, przez innych znienawidzone. Zarówno przez urodę, jak i talenty, które miały, czy styl życia, który wybrały, a który mocno odbiegał od konwenansów, w których powinny żyć. Stefania Lazar napisała książkę, która jest naprawdę intrygująca, ale to także za sprawą obrazów, które właśnie wybrała. Nie są to obrazy, które każdy kojarzy. To nie są takie popularne, które no powiedzmy większość osób jakoś tam zna. Wybrała sporo obrazów, o których ja, przyznam się Wam szczerze, nie miałam zielonego pojęcia. Każdy rozdział tutaj jest poświęcony innemu dziełu, a tym samym innej kobiecie. I jest to oczywiście fascynująca podróż po sztuce, po historii, po ciekawostkach z życia danych kobiet. Wiecie, znowu tych smaczkach, których jesteśmy najbardziej ciekawi, które nas intrygują. Autorka nie dość, że przekazała nam sporo wiedzy, to dodatkowo wszystko tak intrygująco napisała. Nie zabrakło tutaj mnóstwo właśnie tych ciekawych smaczków, tych intrygujących, często brutalnych, ale które powodują, że od tej książki po prostu nie da się oderwać. Polecam Wam ją serdecznie. Kolejnym tytułem, trochę innym, który chciałabym Wam polecić w tym zestawieniu, to jest tytuł, który opowiada o kobiecie, która stała się kolekcjonerem sztuki. Więc będzie to takie trochę inne ujęcie sztuki, a jednocześnie bardzo intrygująca biografia. Mowa o książce o Peggy Guggenheim. Życie uzależnione od sztuki, od wydawnictwa Znak Litera Nova. Przyznam się Wam szczerze, że już najpierw ta sama graficzna okładka bardzo mnie przyciągnęła i byłam ciekawa tego życiorysu kobiety, której tak naprawdę nie znałam. Gdzieś mi się przewinęło może ze dwa razy jej nazwisko, ale nie wiedziałam nic ponadto, że była kolekcjonerką sztuki. I jest to historia Peggy, kobiety, która pochodziła z bogatej żydowskiej rodziny i która na początku XX wieku stała się dzięki swojemu uporowi właśnie kolekcjonerem sztuki nowoczesnej. I swoją drogą tę kolekcję do dziś możemy podziwiać w Wenecji. Co najciekawsze w tej historii, to właśnie sam życiorys tej kobiety, dlatego że ona już od dzieciństwa nosiła solidny bagaż doświadczeń. Miłość, której nie dostała w dzieciństwie, odcisnęła piętno na jej postawie i dokonywanych wyborach. Peggy była osobą, która miała tendencję do autodestrukcji.
która wiecznie wystawiała swoich mężczyzn na wszelakie próby i tak jakby lubiła się taplać w tych skrajnych emocjach. A z drugiej strony to właśnie dzięki tym mężczyznom w swoim życiu to oni ukształtowali jej tak naprawdę gust, ukształtowali ją. Ona się zachowywała, jakby bez mężczyzn była nikim. To oni ukształtowali w niej tego artystycznego ducha. Nie było zresztą tajemnicą, że ona sama nie ufała swojemu gustowi i wolała się w tych swoich różnych wyborach kolekcjonerskich zawsze wesprzeć opinią innych. Jej życie było pełne skrajności. Z jednej strony ryzykowała, potrafiła ogromne pieniądze wydać na artystów, na wsparcie ich, a z drugiej strony w swoim życiu codziennym była niebywale skąpa. Właśnie to popadanie jej w skrajności było tutaj najbardziej intrygujące, a przy tym wszystkim zebrała naprawdę imponującą kolekcję dzieł sztuki nowoczesnej XX wieku. A swoją drogą to jej zbieractwo nie było takie oczywiste, to nie było dla niej oczywiste, że ona tę sztukę lubi. Początkowo zaczęło się to od tego, że chciała wspierać młodych artystów i dlatego kupowała ich dzieła. A rozwinęło się to naprawdę na wielką skalę. Ona też chciała być w tym kręgu artystycznym, chciała być doceniona, chciała istnieć w tym małym, hermetycznym światku. A później stało się to dla niej taką misją, dlatego że chciała uratować obrazy przed zawieruchą wojenną, a jak wiemy, naziści i sztuka nowoczesna, no zdecydowanie było to najgorsze połączenie, bo sztuka nowoczesna uznawana była dla nich za zdegenerowaną i niepożądaną. A co ciekawe, finalnie jej ulubionym obrazem była burza Giorgione. Ciekawe, prawda? Jak na kolekcjonera sztuki nowoczesnej. Ech, polecam Wam tę książkę. Jeśli lubicie właśnie książki o sztuce, ale też biografię, to ta jest intrygująca i warto zwrócić na nią uwagę. A jeśli o sztuce mowa, to nie mogło też w moim zestawieniu oczywiście zabraknąć albumów o sztuce. Jeśli myślę album, to od razu do głowy mi przychodzi wydawnictwo Arkady, które wydaje ich chyba po prostu najwięcej i wydaje naprawdę pięknie. Ja mam jeden album od nich, który jest naprawdę ogromny i przepiękny. Album Boscha.
Jest przepięknie wydany, to jest naprawdę solidna książka, aż ciężko mi ją trzymać, bo swoje też waży. Ale pokazuję ją Wam dlatego, że to są takie prezenty, które często na przykład właśnie nie kupimy sobie sami, bo wiecie, myślicie sobie często 200 zł wydać na książkę. No to jest coś ważniejszego. A na prezent myślę, że warto zwrócić uwagę właśnie na albumy. To są takie rzeczy, których nie kupujemy na co dzień, a będą idealnym pomysłem na prezent chociażby właśnie na święta, czy różne inne okazje. Oczywiście ja tutaj mam album Boscha, bo bardzo chciałam go mieć i on mnie fascynuje, jego obrazy. Ale tych albumów macie na przykład w wydawnictwie Arkady mnóstwo. Możecie znaleźć malarza, który Was intryguje i sprezentować sobie czy komuś bliskiemu taką ucztę. I teraz chciałabym Wam polecić książki, które już nie są tak stricte o sztuce, ale są to powieści z wielką historią sztuki w tle. To jest wydawnictwo Letra, które ja odkryłam tak naprawdę dopiero w listopadzie. Nie wiem, na jakim świecie ja żyłam, ale właśnie ja uwielbiam, kiedy w książkach, w kryminałach i w powieściach pojawiają się takie wątki, na przykład historyczne albo wątki o sztuce, które mobilizują mnie do tego, żeby nie tylko spędzać przyjemnie czas z książką, ale także czegoś się dowiedzieć, zaczerpnąć później po takiej lekturze jakiejś wiedzy. I właśnie odkryłam to wydawnictwo, ponieważ to jest wydawnictwo, które wydaje same książki z wątkiem sztuki w tle. Na jakim ja świecie żyłam? Pokażę Wam te tytuły, bo są to naprawdę intrygujące tytuły. 4 już przeczytałam, więc mogę spokojnie je Wam polecić. Moje pierwsze spotkanie to była Dziewczyna z poziomkami, opowiadająca o artyście, którego najsłynniejszym chyba obrazem jest Krzyk, czyli wiemy, o kim mowa. Jest to bardzo niespieszna, pełna melancholii, powieść historyczna z bardzo silnym wątkiem tego dziwnego, specyficznego, schizofrenicznego malarza. Bardzo intrygująca, tak jak mówię, taka niespieszna opowieść z wątkiem miłosnym. Bardzo ją Wam polecam. Ona wciągnęła mnie niesamowicie. Kolejne tytuły to są już tytuły, które Są z jakimś wątkiem kryminalnym. Opowiadają o na przykład grabieży jakiegoś dzieła sztuki i mamy tutaj na przykład Matissa, mamy tutaj Gustawa Klimta, mamy tutaj Leonarda da Vinci, także naprawdę polecam Wam te tytuły, bo ja nie mogłam się od nich oderwać. Jest to na przykład nowość Ostatnia Mona Lisa. Co działo się z obrazem w 1911 roku, który został skradziony z Luwru? Przez 2 lata go nie było. I czy ta Mona Lisa, którą dziś możemy podziwiać, to jest prawdziwa Mona Lisa, czy jednak fałszywka? Intrygująca książka, łącząca przeszłość z teraźniejszością. I kolejnym tytułem to jest Las w ciszy. To jest książka opowiadająca o obrazie Gustawa Klimta, ale nie takim, wiecie, który każdy kojarzymy. Typu Pocałunek, Judyta, swoją drogą moje ukochane obrazy. Tutaj jest mowa o malutkim obrazie rozmiarów pocztówki, o II wojnie światowej, o tym, jak w teraźniejszości ktoś próbuje rozwiązać sprawę z przeszłości, z czasów właśnie wojennych. Intrygująca książka, ponownie łącząca przeszłość z teraźniejszością. Ja uwielbiam takie wątki, uwielbiam, jak przemycana jest historia i wątek II wojny światowej. Ta książka bardzo mi się podobała, więc jeśli lubicie też Gustawa Klimta, lubicie kryminały, lubicie historię, to polecam Wam. I ostatnim już tytułem, który przeczytałam od tego wydawnictwa, jest książka Uczennica Mistrza. I tutaj mamy już taką inteligentną, wielowymiarową opowieść o oszustwach w sztuce, o samej sztuce, o różnych skandalach, o morderstwie. Ta książka trzyma w napięciu, tak naprawdę do końca nie wiemy, na przykład kim tak naprawdę jest główna bohaterka. Czy ona ma dobre zamiary, czy jednak coś tutaj jest nie tak? Intrygująco. Także ponownie, jeśli lubicie takie opowieści kryminalne, ale z wątkiem sztuki, to polecam Wam naprawdę zerknąć na to wydawnictwo, bo ma ono w swojej ofercie sporo takich książek i ja w nich przepadłam. To było moje odkrycie na koniec tego roku. Sporo tych tytułów, ale mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś dla siebie. Mamy tutaj zarówno typowe książki o obrazach, ale napisane w sposób intrygujący, a także oczywiście właśnie te powieści, które mają nas zaintrygować i zainteresować tym, żeby dowiedzieć się czegoś więcej o jakichś obrazach czy artystach. Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś dla siebie, a tymczasem zapraszam do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia innych moich filmów. Trzymajcie się. Cześć!